Dziwnie się czuję, gdy w wieku 32 lat siedzę przed lustrem i ćwiczę uśmiech. Naprawdę. Ja, Elena Siergiejewna, kandydatka nauk filologicznych, wykładowczyni na katedrze literatury rosyjskiej. Wykrzywiam twarz przed lustrem jak pierwszoklasistka. Po prostu bardzo chcę, żeby wszystko było dziś idealne. Leną, gdzie utknęłaś? Głos Artema dochodzi z kuchni, brzmi trochę poirytowany. Mama zaraz przyjdzie. Już idę, idę. Po raz ostatni poprawiam fryzurę i gładzę suknię. Nasz dom pachnie cynamonem i pierniczkami. Piekłam je pół dnia, chociaż można było kupić gotowe w supermarkecie. Ale dziś przecież nowy rok, a to znaczy, że wszystko musi być prawdziwe. Stary zegar w salonie, który dostaliśmy od babci Artema, wybija 7 wieczorem. Choinka mieni się girlandami, odbijając się w oknach dziesiątkami kolorowych świateł. Wiesz, mówię, wychodząc do kuchni, gdzie Artem zamyślony miesza sałatkę Oliwier. Jesteśmy razem już 7 lat. Tak, odpowiada mąż, nie odrywając się od sałatki. I wciąż nie nauczyłeś się prawidłowo kroić marchewki do Oliwiera? Podchodzę bliżej i zaglądam do salaterki. Kostki powinny być jednakowe. A u ciebie tu. Mam tu arcydzieło awangardowego kulinariatu, prycha Artem. Nie zrzędź. Dzwonek do drzwi przerywa naszą kulinarną sprzeczkę. Na progu stoi Antonina Pawłowna. Moja teściowa, kobieta o postawie królowej i spojrzeniu inspektora. Wesołych świąt. Całuje mnie w policzek, a ja wyczuwam znajomy zapach Chanel No. 5. Jak tu u was przytulnie. Wchodź, mamo. Artem zabiera od niej torby. Co tam macie? Oliwiera. Dumnie oznajmia teściowa. Wymieniamy z Artemem spojrzenia i ledwo powstrzymujemy śmiech. Teraz będziemy mieli dwa Oliwiera, awangardowy i klasyczny. Wieczór płynie spokojnie, jak miód z łyżki. Jemy, pijemy szampana, omawiamy odchodzący rok. Antonina Pawłowna opowiada o swoich koleżankach. Artem słucha jednym uchem, wpatrzony w telefon. Typowy rodzinny wieczór. Tylko coś drapie duszę, jak drzazga, Lenoczka. Nagle mówi teściowa. A ja przyniosłam ci prezent, wyciąga małe pudełeczko obciągnięte aksamitem, to kolczyki. Wyobraź sobie, znalazłam je w swojej sypialni. Kupiłam je kiedyś dawno i zupełnie o nich zapomniałam. Są takie ładne, nowoczesne. Będą ci lepiej pasować, otwieram pudełeczko. Kolczyki rzeczywiście są piękne. Złote, z wyszukanym wzorem. Zbyt modne jak na gust teściowej, szczerze mówiąc. To wszystko jest takie dziwne, przymierz, nalega Antonina Pawłowna, podchodzę do lustra w przedpokoju. Kolczyki faktycznie do mnie pasują. Ale co to za litery na zapięciu? A, K? Może to nazwa marki? A, K, bardzo dziękuję, uśmiecham się.
Są przepiękne, Artem nagle upuszcza widelec, który z brzękiem spada na podłogę. Oj, dziś jestem taki nie mamroczę, schylając się po niego. Stary zegar w salonie wybija północ. Zaczyna się nowy rok. A ja jeszcze nie wiem, że zmieni on całe moje życie. Pierwszy dzień roboczy po świętach zawsze przypomina poranek po imprezie. Nikt niczego nie chce, wszyscy chodzą senni i ciągle piją kawę. Przeglądam wiadomości w telefonie, podczas gdy studenci piszą pracę samodzielną. Wśród postów po świętach nieskończony ciąg choinek, Oliwiera i szczęśliwych twarzy. I nagle zastyga mi. Na zdjęciu Anastazja Kirilowa, koleżanka Artema. Siedzi w jakiejś restauracji, odrzucając do tyłu długie ciemne włosy i śmieje się. A w uszach nie, to nie może być prawda. Powiększam zdjęcie. W uszach ma dokładnie takie same kolczyki, jakie podarowała mi teściowa. A.K. Anastazja Kirilowa. Pani profesor, mogę oddać pracę? Głos studentki wyrywa mnie z odrętwienia. Tak, tak, oczywiście, odpowiadam machinalnie. Cały dzień mija jak we mgle, próbuję przekonać siebie, że to tylko zbieg okoliczności. Przecież na świecie jest wiele takich samych kolczyków, a ludzi z inicjałami AK też jest wielu. Ale ziarno wątpliwości już kiełkuje w środku. Wieczorem, gdy Artem bierze prysznic, wchodzę do jego gabinetu. Telefon leży na biurku. Drżą mi ręce, gdy po niego sięgam. Nigdy wcześniej nie sprawdzałam cudzych telefonów. To nieprawidłowe, szepce sumienie. A zdradzać żonę to prawidłowe, odgryza się wewnętrzny głos. Korespondencja z Anastazją znajduje się szybko. Zbyt szybko. Byłaś dziś taka ładna na spotkaniu. Tęsknię. Kiedy się zobaczymy? Mama powiedziała, że w piątek mieszkanie będzie wolne. Zdjęcia. Dziesiątki zdjęć. Oto oni we dwoje w mieszkaniu teściowej. Rozpoznaję te tapety. Oto Anastazja z kieliszkiem wina na kanapie. A tu, o Boże, upuszczam telefon na stół, co ty robisz? Głos Artema sprawia, że podskakuję. Stoi w drzwiach z mokrymi po prysznicu włosami. I patrzy na mnie tak, jakby widział mnie po raz pierwszy, czyli spóźnienia w pracy. Ważne projekty, mój głos drży. Lena, nie mówi, wyciągam z torebki pudełeczko z kolczykami, to jej kolczyki, prawda? Które zostawiła u twojej mamy? A twoja matka? Twoja matka wszystko wiedziała, Artem milczy. Potem przeciera dłońmi twarz. Gest, który zawsze uważałam za uroczy. Teraz budzi we mnie tylko odrazę, posłuchaj, mówi w końcu. To nie jest takie proste, naprawdę. Śmieję się, przestraszona tym śmiechem.
Moim zdaniem jest to całkiem proste. Wdajesz się z Anastazją. Prowadzisz ją do mieszkania swojej matki. A potem wracasz do domu i udajesz, że wszystko jest w porządku, a co miałem zrobić? Wybucha nagle. Ty przecież pogrążyłaś się w tej swojej rutynie. Praca, dom, praca, dom. Wiecznie twoje zeszyty, twoi studenci, czuję, jak we mnie coś pęka, czyli to moja wina. Że pracuję. Że nie skaczę z radości, gdy ty po raz trzeci w tygodniu się spóźniasz. Ty tego nie rozumiesz, nie, to ty nie rozumiesz. Wybucham krzykiem. 7 lat. Przez 7 lat wierzyłam ci. A ty? Nawet nie możesz powiedzieć, przepraszam. Chwytam torbę i idę w stronę drzwi. Artem próbuje mnie zatrzymać. Dokąd idziesz o tej porze? Gdziekolwiek. Do diabła, odwracam się i rzucam w niego kolczyki. Proszę, weź swój cholerny prezent. Przekaż pozdrowienia pracownicy. Mam nadzieję, że nie zgubi ich znowu. Lena, chodźmy porozmawiać spokojnie. Nie, Artem, narozmawialiśmy się już. Przez 7 lat. Zatrzymuję się przy drzwiach. Wiesz, co jest najśmieszniejsze? Naprawdę myślałam, że jesteśmy szczęśliwi, że wszystko u nas dobrze. A okazuje się, że byłam po prostu ślepą idiotką, przesadzasz, prawda? Znowu śmieję się tym przerażającym śmiechem. Zadzwoń do swojej mamy. Zapytaj, jak się czuje w roli swatki. Myślę, że będzie szczęśliwa, żeby przedyskutować z tobą wasz mały spisek. Wychodzę na klatkę schodową. Styczniowe powietrze pali płuca. W torbie dzwoni telefon. Pewnie Artem albo teściowa. Już nieważne. Idę przez nocną stolicę, a śnieg spada na moje policzki, mieszając się z łzami. Muszę zadzwonić do przyjaciółki, poprosić o nocleg. Muszę coś zrobić z mieszkaniem. Muszę. Po prostu muszę oddychać. Po prostu iść do przodu. A w głowie kręci się głupie pytanie. Ciekawe, czy też z nią jadł ten Oliwier. Ten z nierówno pokrojoną marchewką. I to właśnie ta myśl sprawia, że wybucham prawdziwym, do bólu brzucha, śmiechem. Przechodnie oglądają się za szaloną kobietą, która wybucha śmiechem na środku ośnieżonej ulicy. Ale mnie to nie obchodzi. Chyba to nazywa się histerią. Chyba to nazywa się wolność. Wiecie, co jest najtrudniejsze po rozwodzie? Nie samotność, nie. Najtrudniejsze to tłumaczenie wszystkim wokół, że u ciebie wszystko dobrze.
Zwłaszcza gdy sama w to nie wierzysz. Leną Siergiejewno, dlaczego już nie nosisz obrączki? Pyta jedna ze studentek po wykładzie, bo czasem obrączki stają się zbyt ciężkie. Masza, odpowiadam z uśmiechem, moje nowe mieszkanie. Maleńka kawalerka na obrzeżach miasta. Nie ma tu starych zegarów i okazałych żyrandoli. Ale za to jest ogromne okno z widokiem na park. Wieczorami siadam na parapecie z kubkiem herbaty i patrzę, jak spacerują tam ludzie z psami, młode matki z wózkami, zakochane pary. Oszalałaś? Krzyczy do telefonu moja najlepsza przyjaciółka Katie. Jakie kursy rysunku, czyżbyś nie miała nic do roboty? Śmieję się, oglądając właśnie kupiony sztalugę. Zawsze chciałam nauczyć się rysować. Ale Artem mówił, że to strata czasu. A teraz, na złość mu, pójdziesz. Nie, Katiuś, teraz dla siebie. Na pierwszych zajęciach rysuję jabłko. Wychodzi krzywe i bardziej przypomina ziemniaka. Ale nauczyciel, siwy artysta z wesołymi oczami, mówi, że mam potencjał. Najważniejsze to nie bać się popełniać błędów, mruga do mnie. W sztuce, tak jak w życiu, nie ma idealnych linii. Wieczorem dzwoni Antonina Pawłowna. Lenoczka. Głos teściowej brzmi niezwykle łagodnie. Muszę przeprosić. Nie trzeba, przerywam jej. Naprawdę nie trzeba. Ale muszę wyjaśnić. Nie wiedziałam, że te kolczyki i wie pani Antonino Pawłowno, mówię, jestem zmęczona. Zostawmy to tak, jak jest. Pani broniła swojego syna, rozumiem to. Naprawdę rozumiem. Po rozmowie długo siedzę w kuchni. Za oknem pada śnieg. Taki sam, jak tamtego wieczoru, gdy wychodziłam z domu. Ale teraz wydaje się inny. Czystszy jakoś. Po tygodniu po wykładzie podchodzi do mnie Wika. Moja była studentka, która skończyła studia 2 lata temu. Pani Leną Siergiejewno, pamięta pani, jak wtedy powiedziała mi, że trzeba wierzyć w siebie, że talent to przede wszystkim odwaga? Oczywiście, pamiętam. Więc napisałam książkę i wydawnictwo ją przyjęło. Podaje mi cienki rękopis. Byłaś pierwsza, która we mnie uwierzyła. Dziękuję ci, obejmuję ją, a coś we mnie zaczyna topnieć. Może jednak nie na darmo jestem na tym świecie. Wieczorem siadam przy stole i wyciągam nowy notes. Lista życzeń na przyszły rok. Piszę na górze, pierwsze. Pojechać do Włoch. Sama. I rysować tam te wąskie uliczki i stare place, drugie. Zacząć pisać książkę.
Tę, o której marzyłam od czasów studiów. Trzecie. Nauczyć się robić carbonara. Bez żadnych twój ulubiony ci się podoba. Czwarte. Kupić sobie karnet na basen. Bo chcę, a nie dlatego, że muszę utrzymywać formę dla męża. Piąte. Być szczęśliwą. Po prostu być szczęśliwą. Następnego dnia na uczelni spotykam nowego wykładowcę z Wydziału Historii. Niezręcznie upuszcza teczkę z dokumentami i razem zbieramy rozsypane kartki. Przepraszam za moją niezdarność, uśmiecha się, jestem Dmitrij. Lena, odpowiadam i zauważam, że ma bardzo życzliwe oczy. Ale to już zupełnie inna historia, a ta kończy się tutaj. W małym mieszkaniu z dużym oknem. Na parapecie stoi niedokończony martwa natura. A w filiżance stygnie herbata z bergamotką. Wiecie, co zrozumiałam? Czasem trzeba stracić wszystko, by odnaleźć siebie. I to nie koniec. To dopiero początek.